Dzień dobry w 158. odcinku podcastu Happiness Veggie. Dzisiejszy odcinek jest naprawdę wyjątkowy. Najbliższe kilkanaście minut będziesz programował swój umysł na rozwiązania i podbudowę poczucia własnej wartości. Wszystko w celu zmiany sposobu myślenia. Z wycofania i unikania na odważne konfrontowanie się z różnymi trudnościami, które przecież raz za razem mają miejsce w Twoim życiu. Jak się do tego przygotować? Po pierwsze, wygospodaruj dla siebie swobodną przestrzeń, gdzie będziesz mógł mówić na głos. Po drugie, czas. Nie jest to podcast z cyklu Tło. To raczej narzędzie, które ma rację bytu wyłącznie wtedy, kiedy się zaangażujesz. I po trzecie, dobrze jest mieć otwartość na zapętlanie sobie tego nagrania. Może być momentami niewygodnie, a nawet trochę dziwnie. Tak może. Nie przestawaj. Idź dalej. Naturalnym jest, że nowe powoduje dyskomfort. Aby wprowadzać zmiany, szczególnie dotyczące sposobu myślenia, potrzeba włożyć w to swoje serducho. Dziś przed Tobą szalenie wartościowe narzędzie, które nie sposób przecenić. Instrukcja użytkowania. Kiedy wygospodarujesz już sobie przestrzeń, weź głęboki wdech i wydech. Będę wypowiadać zdania, które następnie Ty powtarzasz najlepiej na głos. Później mówię kolejne i Ty znowu je powtarzasz. I tak aż do momentu, kiedy nie ukończymy całego cyklu. Skup się. To jest Twój czas. Świetnie sobie poradzisz. Weź głęboki wdech i wydech. Wdech i wydech. Ruszajmy. Każdego dnia staję się coraz bardziej pewny siebie. Wiem, jakie są moje mocne strony.
Skupiam się na moich mocnych stronach i dobrze je wykorzystuję. Akceptuję siebie i wiem, że jestem wartościowy. Moje myśli są pełne pozytywnej energii. Jestem zdolny do osiągnięcia każdego celu, który sobie wyznaczę. Wierzę w swoje możliwości. Odważnie stawiam czoła wyzwaniom. Każda porażka jest lekcją, która przybliża mnie do sukcesu. Jestem kreatywny i otwarty na nowe pomysły. Każdego dnia podejmuję działania, które przybliżają mnie do realizacji moich marzeń. Jestem zdeterminowany, żeby osiągać swoje cele. Moje działania są zgodne z moimi wartościami. Jestem otwarty na pozytywne zmiany w moim życiu. Jestem wdzięczny za wszystkie doświadczenia, które kształtują moje życie. Każdego dnia uczę się nowych rzeczy.
Mam nieograniczoną moc, żeby tworzyć swoją rzeczywistość. Jestem otwarty na obfitość i sukces we wszystkich aspektach mojego życia. Cenię swoje zdrowie i dbam o swoje ciało. Mam odwagę, aby podążać w stronę realizacji moich marzeń. Jestem pozytywnym przykładem dla siebie i innych. W każdej sytuacji widzę możliwości i szanse. Świetnie sobie radzę w sytuacjach stresowych. Wierzę w swoją wartość. Nowy dzień przynosi mi możliwości do nauki i wzrostu. Jestem zjednoczony z moim prawdziwym ja. Moje życie pełne jest radości i szczęścia. Przyjmuję wyzwania jako szansę na rozwój. Jestem zdyscyplinowany. Wierzę, że potrafię wykształcić swój talent. Jestem zdolny do stawiania czoła wyzwaniom. Moje myśli i działania prowadzą mnie do sukcesu. Jestem wdzięczny za wszelkie dobro, które mnie otacza.
Zawsze szukam rozwiązań. Mam wiedzę, siłę i możliwości, aby stawiać czoła wyzwaniom. Moje życie jest pełne miłości. W każdym momencie mojego życia jestem obecny. Robię dzisiaj krok w stronę realizacji mojego marzenia. Moje życie jest pełne harmonii i spokoju. Jestem nieskończoną inspiracją dla siebie i innych. Gratulacje, dotarłeś do końca. Teraz jesteś już gotowy na to, żeby realizować w swoim świecie wszystko, czego pragniesz. Kiedyś wydawało mi się, że cóż to takiego, powiedzieć do siebie w sposób pozytywny. Jakie to ma właściwie znaczenie? Do pewnego momentu. Znalazłam się niegdyś za sprawą własnych, delikatnie rzecz ujmując, lekkomyślnych poczynań w bardzo trudnym położeniu. Czarnowictwo, które mi wówczas towarzyszyło, sprawiało, że mowy nie było o tym, żebym mogła w jednym kawałku wyjść z tej sytuacji. A wszystko to powodowało, że przestałam trzeźwo myśleć. Panika wówczas opanowała mnie w sposób, nad którym nie miałam żadnego władania. Przynajmniej tak mi się wydawało. Chwała, że już nad sobą pracowałam, bo w innym przypadku skończyć się to mogło katastrofą. Warto zaznaczyć, że sytuacja, w której byłam, powodowała stres nie dlatego, że sama w sobie była dość trudna, a dlatego, że jej konsekwencje byłyby dla mnie bardzo obciążające. Nie wspominając już o tym, że w stanie, w którym się znajdowałam, bardziej sobie przeszkadzałam, aniżeli pomagałam. Stop.
I właśnie wtedy zapoczątkowałam kaskadę nieprawdopodobnych wydarzeń. Ja, bo na nikogo innego liczyć wówczas nie mogłam. Mam świadomość tego, że nie jest zbyt dobrze, ale zdaje się, że najczarniejsze scenariusze nie są tu pomocne. Jeśli wejdę tam na bezdechu i będę paplać jak potłuczona, to czas mój jest policzony. Dobra, a więc czuję się teraz do kitu, no bo tak, mogę się czuć w taki sposób. Jednakże jestem świetnie przygotowana. Mam wszystkie dokumenty i materiały. Jestem zdolna do tego, żeby wypowiadać się spokojnie i rzeczowo. Mam siłę, aby stawić czoła trudnościom. Zanim odpowiem, oddycham. Mam nieograniczoną moc, żeby tworzyć swoją rzeczywistość. Jestem sobie wsparciem. I przyszło rozluźnienie. Ważne. Jeśli wydaje ci się, że to sztuczki magiczki, dzięki którym zawrócisz bieg rzeki siłą woli, albo spłynie na ciebie fortuna za 3 minuty, boś tak sobie wymyślił, to nie. Jest to narzędzie do samopomocy, dzięki któremu zaprogramujesz swoje myślenie na rozwiązywanie trudności, wyłaniając się tym samym z własnego bagienka. Bezdech i zatrważająca ilość bombardujących cię zewsząd katastroficznych myśli prowadzi raczej do stanów okołochorobowych, aniżeli do budowania w sobie wsparcia. Dobrze jest mieć to na uwadze. Zatem, piękny człowieku, zachęcam cię do tego, aby nagranie ów puszczać sobie regularnie, na przykład rano, kiedy budzisz się do życia i czynnie uczestniczyć, powtarzając słowa, które słyszysz. Sam zobaczysz, jak wspaniale będzie się zmieniać twoja rzeczywistość. Pamiętaj, słowa mają moc. To, co mówisz i jak to mówisz, tworzy twój świat. Kontakt w sprawie indywidualnego prowadzenia, dzięki któremu nabywać będziesz wszystkich potrzebnych ci umiejętności na drodze do osiągnięcia pełni własnego potencjału, znajdziesz w opisie. Bardzo intensywne warsztaty otwarte, gdzie łączę umysł, ciało i ducha już w maju. Nic po tych warsztatach nie będzie takie jak wcześniej. A e-booki, które są wspaniałym uzupełnieniem jak podcastów, tak i Twojej pracy własnej, link w opisie. A tymczasem życzę Ci samych wspaniałości i do usłyszenia już niebawem w kolejnym odcinku Happiness Veggie Podcast. Trzymaj się, pa pa!